Witajcie kochani serdecznie. Dziś chciałam Wam pokrótce przedstawić organizację biurka dziecięcego. Chciałabym Wam opowiedzieć, jak my zorganizowaliśmy biurko u naszych dzieci, jakie rozwiązania nam przypadły do gustu. Może zacznę od początku. Dziewczynki mają dwa biurka obok siebie, takie same. Po prostu, żeby było sprawiedliwie. I przy tych biurkach mają krzesełeczka. Są to krzesełeczka mniejsze niż dla dorosłych. Tutaj takie wesołe, różowe, z możliwością opuszczenia niżej siedziska. Jak tam dziewczynkom pasuje, tak sobie mogą wyregulować. Tutaj jest <clears throat> pod pleckami plastikowe, a tutaj mamy materiał. I obydwie mają takie same krzesełeczka. Biurka zakupiliśmy w sklepie Argos i krzesełka też w sklepie Argos. Następnie, ponieważ dziewczynki są jeszcze dość małe, obawialiśmy się, że mogą zniszczyć biurka dość szybko, kolorując je albo czymś mocniej przyciskając. I wymyśliliśmy rozwiązanie. Kupiliśmy taki papier. To jest przylepne. O, czasami tym można okleić jakiś mebel albo wykorzystać do różnych rzeczy. Także kupiliśmy taki czarny papier i żeśmy przykleili do biurka, tak do 3/4 biurka. I tak samo zrobiliśmy na drugim biurku. Następnie szukaliśmy jakiegoś rozwiązania, żeby dziewczynki mogły sobie fajnie rysować, wygodnie, żeby mogły pomazać tak jakby. To znaleźliśmy takie, to jest z tektury takiej grubej, takie podkładki. O, i one sobie tutaj leżą na tej macie. Następnie dziewczynki dostały od Mikołaja lampeczki. Tak, poprosiły o lampki do biurka. O, takie oto lampki LEDowe. One dają bardzo dużo światła, są naprawdę świetne, można regulować w prawo, w lewo, do góry, do dołu. Naprawdę bardzo fajne lampki.
I też obydwie mają takie same lampeczki. I one często z nich korzystają, szczególnie wieczorami, gdy chcą pokolorować, coś tam napisać, pouczyć się. Później pomyśleliśmy, że dziewczynki uczą się w szkole młodsza dodawania, odejmowania, a starsza nawet mnożenia i dzielenia. Więc zakupiliśmy im taką kasę, one są w IKEA, do mnożenia, dzielenia, jak widać. Taki fajny pomocnik, rozwiązanie, które sobie może stać na biurku. Oczywiście zawsze fajne są jakieś organizery na kredki, na... O, tu ma spony. Tutaj jest też z jakąś dziewczyną Luna. Także tak wygląda biurko starszej córci. A teraz przechodzę do biurka młodszej. Tu wszystko wygląda podobnie, z jednym dodatkiem. Liczydło, bardzo fajne, drewniane liczydło do 100. I można dziecku postawić na biurku i niech ono sobie tam ćwiczy liczenie. Bardzo fajnie to wygląda. Dodatkowo oczywiście kubeczki tutaj. Na przykład można kubeczek zrobić taki, żeby dziecko samo je pomalowało, zorganizowało sobie. To dużo radości. No i z Pepą. Wpadliśmy na taki pomysł, żeby coś rozweselić nad tymi biurkami i powiesiliśmy dziewczynkom plakaty. Plakaty dotyczą tego, czego one się uczą akurat i tego, na czym nam zależy, żeby one się uczyły. I tutaj dla starszej, młodszej, ale wiadomo, bardziej dla starszej, jest mapa świata. O, jest tu taka mapa świata. Wszystkie tutaj mamy kraje, Polska. I córka sobie spogląda, gdzie jest, jak podróżuje do Polski, przez jakie kraje i uczy się, bo w szkole mają na przykład dużo na temat Afryki, uczą się o Europie, a nawet i o Stanach. Także wzrokowo już dziecko może się uczyć, jak ma nad biurkiem taką mapę. Dla młodszej córci o, mamy duże litery. Ponieważ ona zna małe lepiej niż duże, to teraz uczy się dużych literek wzrokowo, wyraźne, duże literki, kolorowe. Bardzo, bardzo fajne też rozwiązanie. I takie plakaty są bardzo uniwersalne, bo każdy rodzic może wybrać plakat dla swojego dziecka według jego potrzeb w danym okresie. My mamy nawet już kolejne, jeszcze jeden plakat mamy schowany i kiedyś im powiesimy z planetami. I ostatnie to są części szkieletu. Też chcemy, żeby ten język angielski się rozwijał i Tutaj są wymienione wszystkie takie trudniejsze wyrazy do nauki. To też dla starszej córki, nawet już troszeczkę przyszłościowo. I ona sobie może wszystko dokładnie przeczytać, jak ma jakieś wątpliwości. I tak oto przedstawiają się plakaty i biurka. Mam nadzieję, że mój filmik w czymś Państwu pomógł. Tutaj chciałam jeszcze pokazać dodatkowe rozwiązanie, gdy w biurku nie mieszczą się dziewczynkom rzeczy i w ogóle gdy biurko nie ma za dużo szafek czy szuflad, a dziecko posiada dużo książek, zeszytów, jakichś swoich przyborów, kolorowanek, to jeszcze znaleźliśmy takie rozwiązanie, taką plastikową na kółeczkach, więc one mogą sobie podjechać gdzie chcą taką szafeczką. Taka kolorowa, bardzo fajna plastikowa szafeczka. I ona ma tutaj 8 szuflad aż w różnych kolorach. Nie zajmuje dużo miejsca. A te szufladki są tak o, otwierane na jakieś książeczki. Można włożyć tam co się chce. Bardzo, bardzo fajne też rozwiązanie dla dzieci w wieku szkolnym. Może jakaś inspiracja. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeśli filmik się podobał, to poproszę łapki w górę.